Po tych kilku wstępnych pytaniach <clears throat> skupimy się teraz na kwestiach dotyczących Rycerstwa Niepokalanej.
Wstępnych pytania. Mhm.
<clears throat> W dniu szóstego maja dwutysięcznego roku, w pierwszą sobotę miesiąca, Rycerstwo Niepokalanej zostało odnowione według tradycyjnego ducha. Dlaczego zapadła taka decyzja?
Tak naprawdę to powstało z biegiem czasu. Ja od pierwszego momentu mojego pobytu do Polski dziewięćdziesiątego czwartego roku zetknąłem się z postacią świętego Maksymiliana, z rycerstwem Niepokalanej. Wiele razy wtedy byłem, robiłem pielgrzymkę do Niepokalanowa i zachwyciłem się postacią świętego Maksymiliana. Zaczynałem go czytać w jego własnym ojczystym języku. To było dla mnie bardzo ważne odkrycie pism świętego Maksymiliana, właściwie tak jak pisał. I to wtedy rodziło się we mnie po prostu taki, taka, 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 właściwie zawsze taka, taka chęć, aby ta idea świętego Maksymiliana być narzędziem Niepokalanej jakoś po prostu prowadzić w życie naszej tradycji. I to nie jest zresztą pierwszy raz. Święty Maksymilian Kolbe działał już przez mojego współbrata, księdza Loïc Duverger, który, którym pracowałem w, w Afryce, i on założył tak zwaną Kompanię Niepokalanej i inspirował się rycerstwem Niepokalanej, tylko tego rycerstwa ja nie widziałem. I wtedy już miałem takie wzorce, jak młodzież może być fascynowana po prostu tym ideałem narzędzia Niepokalanej, być rycerzem w jej niepokalanych rękach i tak dalej. A tutaj w Polsce, no to wchodziłem i dosyć szybko wierni sami przyszli do mnie, prawda, powiedzieli, och, to jest niestety po prostu to rycerstwo Niepokalanej teraz jest bardzo, coraz bardziej modernistyczne, ale skoro kapłan tradycji przychodzi, aby odnowić dzieło katolickiej tradycji, to nie dotyczy tylko samą liturgię, samą mszę świętą albo katechizm, ale te wszystkie też struktury katolickiej tradycji. A tutaj właściwie jedna z największych struktur właściwie apostolatu świeckiego szczególnie po prostu jest Rycerstwo Niepokalanej. To mi bardziej to interesowało. A kiedy właściwie wtedy zaczynałem głębiej to studiować, odkrywałem coraz bardziej ogromne różnice między obecnym rycerstwem Niepokalanej, szczególnie po ostatnim Po, po, po wydaniu zupełnie nowych statutów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. I wtedy po prostu właściwie zacząłem zastanawiać się, być może to dobrze, ale sami nic nie robiłem, to byli wierni. Pamiętam jak dziś, kiedy po rekolekcjach ignacjańskich prosili o rozmowę i mnie zachęcali, aby właściwie to Rycerstwo Niepokalanej tak odnowić, tak przywrócić, jak święty Maksymilian to rycerstwo założył. Pytałem przełożonego generalnego i powiedział, dla, dla Polski możesz to robić, ale tylko dla Polski. I tak było dokładnie, to, to, to pierwsza sobota maju roku dwutysięcznego, właściwie gdy pierwsi po prostu, nie wiem, piętnastu właściwie ludzi tutaj w, w kaplicy, w kaplicy przeoratu zaczyna, zaczęło to rycerstwo. To jest właściwie ta, ta, ta decyzja, ale na zachętę wiernych, którzy tłumaczyli mi, sam przekonałem się właściwie, że to Rycerstwo Niepokalanej, takie wielkie bogactwo właściwie świętego Maksymiliana Kolbego, które tyle, tyle milionów dusz narodziło i, i, i teraz leżąc w gruzach, no jak to nie zachować w swojej autentycznej formie? I to jest właściwie, dlatego padła decyzja.
Czy mógłby ksiądz dokonać krótkiego porównania statutów rycerstwa tradycyjnego a nowego, <clears throat> gdzie wprowadzono największe zmiany, a raczej dlaczego nowy statut jest tak bardzo rozbudowany, bo chyba jest o wiele dłuższy niż ten pierwotny.
Tak, tak, oczywiście to jest ważne, właściwie, bo nie mówiąc o tych sprawach, że tak powiem, technicznych, czy najczęściej administracyjne sprawy, to jest dla nas drugorzędne. To, to może się ulegać zmianie z powodu po prostu zmiany, że tak powiem, struktur i tak dalej. Jeśli coś, jakie dzieło się, się roz, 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 rozbuduje, to trzeba też odpowiednie po prostu e, odpowiednie administracyjne, że tak powiem, e, środki i, i, i narzędzia mieć. Ale to, co jest najważniejsze, to po prostu właściwie to jest radykalne właściwie odejście nowego rycerstwa Niepokalanej od ideału świętego Maksymiliana, od ideału, od ideału katolickiej tradycji. Nowe rycerstwo, oczywiście w tej chwili nie mam te teksty, ale bardzo proszę tutaj sprawdzić to. Napisałem właściwie to w jednym artykule, tak naprawdę w jednym rozdziale, w ostatniej części mojej książki Niepokalany nasz ideał, bodajże w trzeci, ostatni po prostu część, szósta część i to jest drugi albo trzeci rozdział, właściwie, że mówię o tej zdradzie, właściwie to nowe rycerstwo Niepokalanej i tam podaję właściwie wszystkie najważniejsze po prostu um, paragrafy, gdzie wszystko odnowione było. Rzeczywiście e, akt poświęcenia Niepokalanej świętego Maksymiliana zostało zachowane, e, kon, Poświęcenie, albo raczej mówi się teraz zawierzenie, że Niepokalanie zostało zachowane, więc nawet można powiedzieć obecnie Rycerstwo Niepokalanej nawet w nowej szacie jeszcze jest, ma miarę, miarę konserwatywne. Natomiast to nie znaczy, że jest wierne tradycji. Ten pierwiastek albo te, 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 ten obowiązek prowadzenia ekumenizmu we wszystkie dzieła posoborowe, we wszystkie zrzeszenia, czy to jest, są zakony, zgromadzenia, czy są właściwie takie dzieła jak Rycerstwo Niepokalanej, to jest, było obowiązkowe i właściwie ten wielki reformator generalny, właściwie moderator Rycerstwa Niepokalanej to w swoim czasie, który dokładnie właściwie to dokonał i to zostało zatwierdzone przez Stolicę Apostolską, to jest ojciec Simbula, franciszkanin, i ten ojciec Simbula po prostu nie waha się napisać, że święty Maksymilian Kolbe był zamknięty, zamknięty w swoim środowisku, które było właściwie antysemickie i które po prostu niebłagalne, to takie zamknięte, takie, taka ciasność po prostu serca, nie było tej otwartości, dlatego spojrzenie negatywne na temat innych religii i to właściwie natręctwo, brak chęci do dialogu, chęci tolerancji, tego typu właściwie rzeczy, które słychać po prostu regularnie od modernistów po soborze. W każdej sytuacji, pod każdym względem. I to nie ominęło rycerstwo Niepokalanej. I w tym momencie właściwie to rycerstwo teraz ulegało tej mutacji, tej, tej zmianie. W momencie, kiedy usuwasz ten najważniejszy element, starać się o nawrócenie wszystkich tych dysydentów do wiary katolickiej za pośrednictwem i pod opieką Niepokalanej, właściwie w tym momencie po prostu to, to wszystko siada. W tym momencie już nie ma racji bytu, bo ona zetrze głowa, głowa węża, ona wszystkie herezje sama zniszczyła na całym świecie, że niszczyła. Te wszystko, całe to słownictwo w obecnym ekumenizmie jest absolutnie nie, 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 nietolerowane. To, to już nie można po prostu takie rzeczy robić. Więc właściwie dlatego, że świat się zmieni, dlatego, że Kościół się zmieni, że nauka Kościoła się zmieni według nich i może się zmienić, i musi się zmienić, dopasować się do tego świata. Właściwie Rycerstwo Niepokalanej nowoczesne właściwie stracił właściwie całe, całą swoją, um, swoje, swoją gorliwość misyjną, czyli nawrócenia. Więc zastąpiono typowo modernistycznie, po prostu dać świadectwo. Właściwie Maria jest przekazana jako dobra przewodniczka, abyśmy zjednoczyli się w tych nowych statutach, jeśli dobrze pamiętam, ciągle po prostu zjednoczenie rodzaju ludzkiego, Wzajemna tolerancja, miłość bliźniego i dokładnie właściwie nowe rycerstwo, aby po prostu krótko właściwie podsumować, jest zastosowanie tych wszystkich nowinek Soboru Watykańskiego drugiego do rycerstwa Niepokalanej. I tu już nic nie zostanie z ducha świętego Maksymiliana. I ten, który właściwie skanonizował świętego Maksymiliana, papież Jan Paweł drugi, Jan Paweł drugi, właściwie, który właściwie masowo przyjął do Watykanu na, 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 na serdeczne właściwie audiencje, rozmowy wszelki rodzaj, rodzaj masonów, właściwie używając ich za dobrych właściwie dobroczyńców rodzaju ludzkiego i, i, i wszystko tutaj z nimi w porządku, to zrozumiane, że trzeba po prostu absolutnie usuwać wszelką zmianę tego najgorszego wroga właściwie chrześcijaństwa i Chrystusa i Kościoła, masoneria. Tego już nie istnieje właściwie. Dlatego ten akt, akt strzelisty został już zmodyfikowany już siedemdziesiąty czwarty rok, czy wiecie, zaraz po soborze, kiedy właściwie tam już nie, nie zwłaszcza za masonami, a nie przyjaciółmi. Po prostu nieprzyjaciel to może być każdy, prawda? Może być ktoś nieprzyjaciel drugiego, ale właściwie tutaj to jest taki ogólnik, który usuwa od tej modlitwy tę specyfikę, a zwłaszcza masonów, zwłaszcza właściwie modlić się o nawrócenie tych najgorszych, aby oni się nawrócili. I to jest po prostu przede wszystkim ten bardzo, bardzo wyraźny znak odejścia nie tylko od ducha świętego Maksymiliana, od jego duchowości, od jego duchowego bogactwa, ale od ducha Kościoła katolickiego, od ducha misyjnego Kościoła katolickiego. To są mniej więcej najważniejsze. Teraz można było po prostu w detalu po prostu powiedzieć, to zostało usuwane, to zostało zrezygnowane, to zostało uzupełnione. I oczywiście, to, o ile widzę, rycerstwo Niepokalanej nowoczesne chce, jeśli dobrze pamiętam, zaangażować się właściwie w dobro duchowe, w dobro ludzkości, więc właściwie też e, powiedzmy, aby, aby modlić się, aby nie aborcje były i tak dalej, aby właściwie tutaj szanowanie po prostu e, godności osoby ludzkiej w sensie papieża Jana Pawła drugiego, aby więc też małe dziecko właściwie szanować i nie go zamordować, co sam w sobie jest bardzo dobrze, ale to nie jest specyficzny cel rycerstwa, który święty Maksymilian jemu dał.